Halo, halo, dzień dobry, tutaj Ania z Instytutu Dźwiękoterapii Solfeggio. Dzisiaj moja własna terapia, dźwiękiem oczywiście, ale nie tylko. Powrót do zmysłów, rozglądam się, węszę, nasycam się zapachami lasu. Mam w plecaku jabłko, które znalazłam leżące w przydrożnym sadzie. I słucham dźwięków natury i głęboko wzdycham, czyli dotleniam swój organizm, dotleniam swoje ciało fizyczne, emocjonalne, mentalne. Czuję dostrajanie całości siebie. Jest mi z tym bardzo, bardzo dobrze. Uwielbiam też działanie żywiołów w swojej pracy, też korzystam z energii żywiołów. Żywioły, czyli ziemia, powietrze, woda, czasem deszcz, czasem rzeka, czasem góra, czasem strumień oraz eter. To wszystko jest tutaj obecne. Taki mój sposób na reset. Dostrojenie się do naturalnych, takich pierwotnych naszych wibracji. Pierwotnych w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Pierwotnych, nieprzetworzonych. Taki powrót do korzeni, powrót do źródeł. Tego, kim jesteśmy, po co tu jesteśmy. Oddycham głęboko, odpoczywam. Reset. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia na koncertach i na sesjach indywidualnych. Dziękuję.